Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak zaprojektować płytkę drukowaną. Do zaprojektowania naszej płytki użyjemy programu KiCad. To jest program darmowy, możecie go sobie zainstalować i z niego korzystać. Tworzymy nowy projekt, wpisujemy jego nazwę, naciskamy zapisz, wybieramy schemat i na początku dodamy sobie do naszego schematu układ 555. Albo naciskamy na klawiaturze literkę A, albo wybieramy tutaj ten symbol i lewy przycisk myszy w dowolnym miejscu na schemacie. Wpisujemy 555, Enter. I teraz połączymy nóżkę drugą z nóżką szóstą. Najeżdżamy na to kółeczko i naciskamy literkę W na klawiaturze. Czyli tworzymy teraz połączenie. Moglibyśmy tak samo tutaj mamy z prawej strony tę ikonkę też połączenia. Możemy albo tam kliknąć, albo naciskać na klawiaturze W. Kładziemy sobie połączenie, klikamy. Dobrze. Mogę teraz, żeby wyjść z tego narzędzia do kładzenia połączenia, bo teraz jak będę klikał, to cały czas kładę kolejne połączenie. Aby wyjść z tego narzędzia, naciskam Escape i już mam zwykły kursor. Tę linię, czy dowolny element mogę sobie przesuwać bez tracenia połączeń, kiedy najadę na dany element i nacisnę literkę G. Tak, czyli mogę przemieszczać element bez tracenia połączeń. Ja sobie zrobię tak, o. I teraz podłączymy nóżkę może ósmą do zasilania i jedynkę do masy. Jeszcze sobie to przeniesiemy. Tutaj zamiast literki G naciskamy literkę M, żeby to przenieść. Czyli najeżdżamy na tę nazwę i naciskamy M, przenosimy i klikamy lewym przyciskiem myszy. Naciskamy teraz A na klawiaturze. Otworzyło nam się menu wyboru elementów. Wpisujemy GND, czyli masa i połączyliśmy to. I jeszcze przeniesiemy sobie tę nazwę tutaj o. Teraz jeszcze zasilanie. Wpisujemy plus 5 V.
I podłączamy. Ja sobie to oddaliłem tak, dlatego że tutaj jeszcze dodam dwa kondensatory. Możemy też kopiować elementy na naszym schemacie, czyli zamiast dodawać co chwilę kolejne elementy, możemy je kopiować, te, które już mamy. Czyli najeżdżamy na dany element i naciskamy literkę C. O, nóżkę czwartą podłączymy do zasilania. Przeniesiemy sobie to i dodamy teraz kondensator. Wpisujemy C. OK. Podłączamy. Kopiujemy symbol masy. Tworzymy też połączenie. To sobie przeniesiemy, może najpierw tak, to sobie przenoszę literką G. To sobie też przesuwam literką G. To sobie już przenoszę literką M. O. I tutaj mamy tak. To C ze znakiem zapytania to jest nazwa elementu. Tu jest znak zapytania, tak samo jak tutaj, bo to będzie później automatycznie numerowane. Czyli tego nie zmieniamy, to zostawiamy, to po prostu będzie C, na przykład C1, C2, U1. Natomiast to C to jest wartość tego kondensatora i to zmienimy. Najeżdżamy na kondensator, naciskamy V i wpisujemy tu 10 nano. I teraz podłączymy sobie jeszcze rezystory, a żeby nie zapomnieć, dodamy jeszcze kondensator ten elektrolityczny tutaj, który jest podłączony pomiędzy od nóżki szóstej i drugiej do masy. Wpisujemy CP, czyli kondensator z polaryzacją. O, podłączamy, kopiujemy symbol masy i tworzymy połączenie. Literka V, wpisujemy 10 mikro. Dobrze. I teraz dodamy rezystory. Literka A, R, Enter. Możemy sobie elementy obracać literką R. Tak, naciskam R na klawiaturze i obracam element. Ten rezystor damy tutaj. Jego łączymy, oj, wróć, źle nacisnąłem. Jego łączymy od nóżki szóstej do nóżki siódmej.
I jego wartość to 2,2 megaohma. Kopiujemy rezystor, to sobie jeszcze przesunę. O. I rezystor dajemy ten drugi tutaj. On ma wartość, może niech to będzie jakoś równo. O, ten rezystor ma wartość 7,5 kilo i jego łączymy od nóżki siódmej do zasilania, czyli symbol zasilania sobie skopiujemy i podłączamy zasilanie. Nóżka trzecia to wyjście naszego sygnału z generatora, czyli tworzymy połączenie, klikamy, tutaj mam cały czas tworzenie połączenie, klikam w tym miejscu, bo tu chcę zakończyć połączenie i teraz kliknąłem lewym przyciskiem myszy i jeszcze klikam prawym i wybieram koniec połączenia, bo chcę to połączenie przerwać. Teraz wybieram sobie ten symbol, to jest dodanie etykiety. Klikam na ten kwadracik tu, na to zakończenie połączenia, wybieram left i teraz wpisuję Squawave main i klikam. Tutaj dodamy sobie jeszcze kondensatory, o których mówiłem. OK. I tu połączenie się nam zerwało. 1 mikro, 100 mikro, 10 nano, 10 mikro, 2,2 mega, 7,5 kilo. Generator mamy. Wszystkie połączenia dla generatora są utworzone. Teraz dodamy sobie układ 4017. Tutaj mamy te nasze sygnały prostokątne. O.
Jeśli nie wiecie, o czym mowa, co to za sygnały tutaj płyną, dlaczego ja je tak podpisuję, to możecie zajrzeć do poprzedniego filmu, w którym tłumaczę, jak ta lampka działa. Dobrze, tu mamy to zrobione, te połączenia wykonane dla tego układu. To już zostawiamy tak, jak jest. I teraz utworzymy sobie te nasze układy kształtujące nasz przebieg i wysterowujące poszczególne złącza w diodzie RGB. Czyli robimy tak, kopiujemy sobie kondensator, kopiujemy sobie któryś rezystor. O, tak, czyli na początku mamy układ RC. To wyrzucamy, bo kondensator potrzebujemy ten z polaryzacją elektrolityczny. Tu daliśmy wartość 47 mikro. Tutaj mamy wartość 680 kOhm. I tutaj tak, co tu mamy? Dajemy połączenie, kończymy L, tym razem w prawo, tak, w prawą stronę tu i wpisujemy SIG R, czyli ta linia jest połączona z tą tutaj. Dobrze, mamy układ nasz RC. Dodajemy tranzystor, naciskamy A, wpisujemy BC547, Enter. Tutaj jest nasz wtórnik napięciowy. Dodajemy rezystor.
Plus 5 V, ups, 5 V. O. I kolejny tranzystor, czyli ten sobie kopiujemy. Tutaj pamiętamy o tym rezystorze, który dodaliśmy w poprzednim odcinku. Zrobimy to tak. To łączymy ze sobą. To łączymy, ale ten rezystor ma mieć wartość 3,3 kOhm. Tutaj mamy 68 kilo. 68, 3,3. Tutaj kolejny rezystor dodajemy. Kopiujemy symbol masy. O. Tutaj mamy dla koloru czerwonego 120 ohm. To sobie zaznaczamy całe. Przesuniemy sobie kawałeczek. Tworzymy połączenie, kończymy. Literka znowu L. Tutaj w lewą stronę już. I tutaj mamy LED R. Czyli tu zostanie podłączone złącze czerwone w diodzie RGB. O. Tak, i teraz sobie zrobimy tak, że weźmiemy to całe, skopiujemy, copy block, o, i tak, czyli nie musiałem rysować wszystkiego od nowa, skopiowałem sobie, tylko sobie zmieniam wartości tutaj. Zamiast tutaj LED R to mam, tu naciskamy literkę E, żeby edytować to. Tu jest G, czyli dla koloru zielonego. Aj, tu jeszcze nie zmieniłem wartości elementu. Tu nie 120 ohm ma być, tylko 22 ohmy. Dla zielonego tu jest akurat 10 ohm. Tutaj jest 220 ohm.
Reszta się zgadza. Tak, nie, to się jeszcze nie zgadza. Też literka E. I zmieniamy na SIG G. Tak, dla koloru zielonego. I to już nam się zgadza. Dobrze? I tutaj znowu to mamy cały czas w schowku skopiowane, więc sobie przerzucamy. O, żeby było równo, to jeszcze o. Tak. I tutaj tak samo literka E, czyli edytujemy to. Tutaj mamy kolor niebieski. O. F, co ja piszę? B, LED B. I tutaj 22 ohmy, a tu 200 ohm. Dobrze? Czyli to już mamy, nasze układy tranzystorowe już mamy, już prawie koniec. Teraz dodajemy już tylko naszą diodę RGB. RGB. I nasza dioda ma wyprowadzone połączenia w taki sposób, w takiej kolejności. Czerwony, później jest ta wspólna anoda, dalej mamy zielony i niebieski. Jeśli się nie pomyliłem, to chyba tak jest. Zaraz sprawdzimy. Mamy tak, czerwony, wspólna anoda, zielony i niebieski. Czerwony, wspólna anoda, zielony i niebieski. Tak jest. Dobrze? Czyli wybieramy ten element, klikamy OK. Jego sobie umieścimy tutaj. Kopiujemy symbol zasilania. Tak. I dajemy i tworzymy połączenia. Tutaj za chwilę dodamy etykietki. O, teraz literka L. Tym razem to w prawo. LED R. O. Tutaj LED G i LED B. O. To sobie przesuniemy.
Tak. I mamy już wszystko. Mamy cały schemat naszego układu narysowany. Tutaj moglibyśmy jeszcze w ustawieniach pododawać elementy do wypełnienia tej tabelki. My nie będziemy teraz tego robić. To, co nas teraz interesuje, to trzeba ponumerować te elementy. I też tu jeszcze czegoś brakuje na schemacie. Zaraz Wam coś pokażę. Robimy tak. Najpierw ponumerujemy elementy, czyli klikamy to. Tak. Klikamy i tu nam pokazuje, że skończyło. Zamykamy to. I teraz jak przybliżymy, to zobaczymy, że już nie mamy tych znaków zapytania, tylko mamy C1, U1, tutaj mamy C2, C5 akurat, C6, U2 i tak dalej. Mamy elementy ponumerowane i teraz, kiedy elementy są już ponumerowane, klikamy na ten symbol i odpalamy. On nam sprawdza, czy on nam szuka błędów na schemacie. I pierwsze co, to nam podaje, że jedno, że piny niektórych z układów nie są nigdzie podłączone, a nie zaznaczyliśmy na schemacie, że mają być niepołączone. Czyli on nam to wyrzuca jako błąd, że zostawiliśmy pin wiszący, a nie oznaczyliśmy, że tak ma być. Tak, czyli to zamykamy. I teraz robimy tak. Dodajemy elementy. Wpisujemy PWR. Tak, flaga to jest flaga zasilania. To może sobie zrobimy tak. O. Tak. I tak samo masa. To będzie tak śmiesznie wyglądać, ale tak ma być.
To jest po prostu informacja dla tego naszego sprawdzacza, wyszukiwacza błędów, że to nasze 5 V to jest właśnie główne zasilanie naszego układu. Tak, i to ta masa, ten symbol masy to jest też główna masa w układzie. Dobrze, zapisujemy to. Znowu klikamy tego robaczka. Uruchamiamy i widzimy, że już nie ma błędów tych informujących nas, że nie zaznaczyliśmy, które to jest zasilanie w naszym układzie. Ok, teraz mamy jeszcze wiszące linie układów. Wybieramy sobie ten symbol No Connection i klikamy. Cyk, tak, czyli tak przekreślamy te linie. To zaznacza, że tutaj żadnego połączenia ma nie być. O, zapisujemy. I teraz znowu robaczek. Uruchamiamy i już nie ma w ogóle błędów żadnych. OK, zamykamy. Teraz jak już nie ma błędów, możemy to zapisać i tworzymy teraz listę połączeń, bo żeby przejść do rysowania layoutu płytki drukowanej, to musimy, może ja jeszcze to oddalę, żeby to jakoś troszkę lepiej wyglądało. O. Żeby przejść do rysowania płytki drukowanej, rysowania tych ścieżek, to potrzebujemy utworzyć właśnie listę połączeń. Klikamy na to i generowanie netlisty. Zapisujemy. Tutaj mamy jeszcze takie przydatne narzędzia, jak na przykład włączamy sobie tę tabelkę i możemy z tego poziomu, tu mamy podgląd do wszystkich elementów, możemy zmieniać elementy na całym schemacie. I tu możemy też wygenerować plik BOM, czyli listę elementów, a my sobie to zapisujemy i przechodzimy do edytora płytek.